Czym w ogóle jest mediacja? Mediacja jest to alternatywny dla postępowań sądowych sposób rozwiązywania sporu między stronami. Mediacja wyróżnia się tym, że jest dobrowolna, co oznacza, że możemy, ale nie musimy się na nią zgadzać. Ponadto jest poufna, więc wszystkie okoliczności sprawy są zachowane w tajemnicy. Pamiętajmy również, że mediator nie decyduje, jak spór się zakończy, ani o czym strony będą rozmawiać. Mediator może jedynie ustalić zasady, jakie obowiązują każdą ze stron. Na przykład, że mimo sporu staramy się wysłuchać drugiej strony, nie krzyczymy i tak dalej. Każda ze stron ma równe prawa, a mediator nikogo nie faworyzuje. Ważne jest jednak, aby strony akceptowały mediatora i pomoc w dochodzeniu do porozumienia. Mediacja może być wszczęta na wniosek strony albo ze skierowania sądu. Warto dodać, że na stronach internetowych każdego sądu okręgowego znajdują się listy mediatorów. Jest tam też informacja o dyżurach mediatorów i sposobie kontaktu z nimi. Warto jednak zwrócić uwagę, że nie każda sprawa nadaje się do mediacji. Tak jest na przykład w przypadku spraw o stwierdzenie nabycia spadku czy w kwestii ubezwłasnowolnienia. Natomiast sprawami mediowanymi mogą być te o na przykład ustalenie sposobu sprawowania opieki nad małoletnim, wysokość alimentów, podział spadku, zniesienie współwłasności, kwestie związane z wierzytelnościami czy konflikty między kontrahentami, także sprawy karne. Tak jak każdy proces sądowy, tak i mediacja ma swoje wady i zalety. Wady mediacji to między innymi ryzyko niedojścia do porozumienia. Mediacja może być przeprowadzona przez osobę nieprzygotowaną do jej przeprowadzenia. Koszty mediacji niezakończonej ugodą powiększają kwotę potrzebną do zakończenia sporu. Do przeprowadzenia mediacji potrzebna jest zgoda obu stron konfliktu. Tak jak już wcześniej wspomniałam, nie każda sprawa nadaje się do postępowania w takim trybie. Zaletą mediacji jest między innymi to, że pozwala ona uniknąć stresu związanego z pojawieniem się w sądzie. Żadna decyzja nie jest podejmowana bez zgody obu stron. Każda ze stron ma wpływ na to, jak mediacja się zakończy. Mediacja jest krótsza niż postępowanie sądowe i tańsza. Pozwala wypracować stosunkowo szybkie i ostateczne, kompromisowe rozwiązanie, więc można powiedzieć, że każda ze stron w jakimś stopniu jest wygrana. Dodatkowo na przykład w sprawach z oskarżenia prywatnego, a więc takich, w których to my ym, sami musimy napisać akt oskarżenia lub złożyć skargę na policji, może być alternatywą dla postępowania pojednawczego i wówczas takie postępowanie, jeżeli zostało już wszczęte, jest umarzane. Natomiast w sprawach z oskarżenia publicznego, a więc takich, w których to prokurator składa akt oskarżenia, sąd wydając wyrok bierze pod uwagę zawartą między stronami ugodę.
W sprawach cywilnych ugoda, która jest zawarta przed mediatorem, wymaga dodatkowego zatwierdzenia przez sąd, by mogła uzyskać moc prawną ugody sądowej. Chodzi o to, żeby taka ugoda mogła wywołać takie same skutki prawne, jak ugoda zawarta przed sądem. Natomiast jeżeli ugoda podlega wykonaniu w drodze egzekucji, sąd zatwierdza ją przez nadanie klauzuli wykonalności. W pozostałych przypadkach zatwierdza ugodę postanowieniem na posiedzeniu niejawnym. Oznacza to, że sąd wydaje postanowienie bez udziału stron, oczywiście doręczając im swoje postanowienie, od którego również i ewentualnie przysługuje odwołanie. Co najważniejsze, wybór należy zawsze do Ciebie. To od Ciebie zależy, jaką drogę rozwiązania sporu wybierzesz, ale decydując się na mediację, masz wpływ na to, czy zakończy się ona ugodą, czy też nie. Spot sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.